Wreszcie odcinki można nagrywać na zewnątrz. Co prawda ma to swoje minusy, bo świeci nam mocno światło po twarzy.
Tak. I wiatr wieje, ale
Przepraszamy za niedogodności, za tak piękne warunki trzeba płacić.
właśnie. Naszym studiem jest teraz y, słynna altanka, pewnie już poznajecie. E, także coraz częściej będziemy stąd nadawać, żeby wynieść się z mieszkania, a ze studia, sorry, ze studia profesjonalnego, a nagrywać na zewnątrz.
Ale mamy do Was podstawowe pytanie. Umyliście już okna? Co?
Właśnie.
Ja widzę te okna brudne.
Szybko! Proszę, proszę, ojcze, zapraszam. Okno czyste, dziecko, mogę wejść.
Dywany?
Wytrzepane?
Wytrzepane? He?
<laughs> Nie oglądać, nie oglądać, tylko do roboty.
He, he. Co? Mazurek? Do roboty, proszę Państwa. No przecież trzeba tutaj wszystko wysprzątać mieszkanie przed świętami.
Właśnie.
O, zaczynamy.
Taki przedświąteczny odcinek.
Jedziemy.
Trzeci odcinek.
Witam Was bardzo serdecznie. Stęskniliśmy się za Wami. Mamy nadzieję, że Wy <laughs> również za nami, chociaż to w wielu przypadkach chyba tak nie działa. Natomiast Grzegorz, słyszałem, że jesteś dziennikarzem, tak przeczytałem w, w komentarzach na Facebooku.
Jestem, wiesz, dziennikarzem z krwi i kości. Urodziłem się z mikrofonem w ręku dosłownie, wiesz.
No właśnie, no słuchajcie, nie jesteśmy dziennikarzami, nigdy nie byliśmy dziennikarzami, nigdy nie będziemy dziennikarzami.
No niestety. Nie będziemy nigdy dziennikarzami.
Kanał Suwalski też nie jest żadnym portalem informacyjnym. Mamy program, który mówi gdzieś tam w fragmentach o tym, o różnych suwalskich newsach, ale my nie przedstawiamy rzetelnie informacji.
No tak, my i rzetelność.
My jesteśmy...
Jesteśmy funkcjonariuszami pisowskimi jesteśmy.
Dokładnie, szanowni państwo, wykryliście to. Jak mogliście to wykryć? Przecież to było, to, to była tajemnica.
No właśnie.
No tak, bo my kandydujemy, szanowni państwo, do Rady Miasta. E, Grzegorz z okręgu trzeciego, ja z okręgu czwartego. E, ale czy to coś zmienia?
No to co, to już zamykamy kanał, ja, ja wychodzę.
No zamykamy. Wychodzimy.
Dosyć! Przepraszam! Daj mi przeprosić! Czemu nie dajesz mi przeprosić? Przepraszam, bo... Ja, poczekaj, przeproszę, będziesz przepra- przeproszę, będziesz przebaczał. Przebacz!
Chociaż nie mamy drzwi, ale wychodzimy, szanowni państwo. No przecież nie o to w tym chodzi, tak? W sensie kanał Suwalski nam chodzi taki projekt już dawno po, po głowach.
<laughs> Właśnie.
Zaczęliśmy go, w sensie no przed wyborami, no to przed wyborami, no trudno, w sensie nawet nie chcieliśmy tego w żaden sposób tu ogłaszać, agitować, w żadenkolwiek sposób nawoływać do głosowania.
No nic się do tej pory takiego nie pojawiło.
No nie, no i nie miało pojawić, natomiast czujemy się w obowiązku, żeby poinformować was o tym, że kandydujemy, bo no jest publiczna i tak dalej.
No bo ta informacja już jest publiczna, tak? To wszędzie piszą o tym, gdzieś są już listy też oficjalnie wystawione.
No ale to w sensie w kontekście jest takim, że piszą o tym negatywnie, w kontekście, że my ukrywamy, robimy to jakiś ponadprogowy przekaz.
Niech się to trzyma, dobry przekaz leci.
Niektórzy to jakieś kurde, chyba sami czują się jak dziennikarze śledczy, bo wyszukują te informacje.
Właśnie.
Weźcie się Tu walnijcie, zajmijcie się normalnymi sprawami, swoją rodziną, a nie hejtowaniem ludzi w internecie, bo naprawdę szkoda gadać.
Puknijcie. Każdy może zrobić to samo. Zachęcamy naprawdę.
Dokładnie tak.
Kamera, montaż, wymyślanie odcinków e, i, i sobie nagrywajcie, komentujcie. My to robimy we własnym stylu, wyrażamy tu swoje opinie, pokazujemy, jak...
I one nie są obiektywne.
No nie są obiektywne, mimo że są nagrywane aparatem z obiektywem, ale nie są obiektywne.
To są nasze opinie. <laughs>
Także tak, no co, no, no to lecimy z tymi newsami, dobra.
Lecimy z tematami.
To kampania się zaczęła, tutaj widać e, duże projekty są realizowane.
Szanowni Państwo. No właśnie ja mam takie wrażenie, że to zawsze przed wyborami to jest taki najgorszy czas. W sensie ja z tym się mega źle też czuję, bo ta gigantomania, ta,
Ja uważam, że to jest gigantomania.
te wszystkie obietnice, ta kiełbasa wyborcza tak zwana, to, to jest okropne.
No właśnie.
I tutaj widzimy na tym planie, że jest przygotowana koncepcja.
A warto cofnąć się troszeczkę do poprzedniej kampanii wyborczej i zobaczyć, co wtedy obiecywali i czy to zostało zrealizowane, bo wiesz co, no był taki jeden pomysł, tutaj prawie C P K chciano zbudować, można powiedzieć.
Uh, trochę tak. I to centrum przesiadkowe i P K S w jednym i z drugiej strony teraz y, <laughs> walka trwa o P K S, jak to się nazywa.
No właśnie.
Ciekawe, czy te autobusy będą jeździć. Ale dworzec miał być tutaj, przewoźników tutaj, no, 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 no.
Kto nie pamięta, to przypomnijmy ten spocik.
Łączą nas Suwałki, łączy nas wspólna przyszłość.
Mają rozmach, skurwysyny.
No właśnie. Więc można tam sobie się przejść teraz, zobaczyć, jak to wygląda.
No, obiektywnie tłumacząc, można mówić, że, że coś nie wyszło, że nie wiem, że plan był inny, zrealizowano to inaczej albo nie zrealizowano, bo...
Właśnie. A.
No ale po co obiecywać takie...
No a na przykład teraz jest kolejny projekt, wielki, kilkadziesiąt milionów, e, że tak powiem, kosztuje on.
Tak.
I to jest to na Mediateka.
A właśnie tak się zastanawiałem, który chcesz poruszyć, bo tych projektów tyle jest, że nie wiedziałem.
No bo i tak. Ale po kolei będziemy sobie tutaj wymieniać.
Proszę bardzo.
Mediateka, czyli taka biblioteka połączona z różnymi e, cyfrowymi sprawami, no nie?
Jakimiś takimi cyfrowymi, tak chyba? Jest w ogóle w Suwałkach Medioteka. Nie wiem, czy wiesz. Taka mała, tak, na Reja.
Nereja jest. Na tą mediatekę, której jeszcze nie ma i nie wiadomo, czy w ogóle powstanie w tym miejscu, już wydano kilkaset tysięcy złotych na różne jakieś projekty,
Tak. Do tej pory już trzysta tysięcy, a na kolejny rok zaplanowano ponad sześćset tysięcy, Grzegorz.
czyli będzie bańka cała.
Niemal milion.
Gdzie jest kur... moje trzysta baniek, słyszysz? Gdzie jest kur...
Ale
I bez decyzji, że ten projekt powstanie. Więc jak na końcu wyjdzie, jednak nie robimy, no to będzie bańka wyrzucona do śmieci. No,
Są w życiu ważniejsze rzeczy niż twoje trzysta baniek.
Na przykład sześćset baniek.
tak, ale to <laughs> co gorsze jest to, że najlepsze właśnie, że nasz obecny włodarz postanowił, chyba po tej fali krytyce dotyczącej niekonsultowania e, wszystkich tych zmian, czyli herbu, potem logo, tak, to głównie odbiło się w mediach e, i co, o czym też my i robiliśmy sondy i też poruszaliśmy to w odcinku, e, to najlepsze jest to, że on stwierdził, że zrobi konsultacje, w ogóle, że nie konsultacje, ale chyba nawet referendum w tej sprawie, to jest
no tak, logo. Aha. Uuu.
Ja oczywiście zagłosuję za rozpisaniem tego referendum.
coś, coś gdzieś mi się obiło o uszy, więc to jest zupełnie hit.
Czyli wydał już.
Widać milion złotych, tak, wydali, wydajmy milion złotych po to, żeby potem zapytać się Suwalczan, co oni o tym sądzą.
Skąd...
Ale to by nic nie dało, to by nic nie dało, nie dałoby nic, to by nic nie dało, nie dałoby nic, to by nic nie dało i tak by nic nie dało i tak.
Ale to, ale to on idzie nadal tą samą ścieżką. Zrobili logo, wydali kilkadziesiąt tysięcy złotych i potem samoczynnie powstały konsultacje, w sensie ludzie się oburzyli, no nie?
Tak. No tak. Kolejny y, projekt y, to spalarnia śmieci.
Mhm. Spalarnia śmieci, proszę.
To temat się ciągnie, to też y, w suwalskich mediach było informowane, wcześniej jakaś był pomysł spalarni przy fabryce, tak, fabryce mebli Forte.
Przy Forte, no nie?
No a teraz jest pomysł już od dawna um, spalarni śmieci.
Tak, i tu mamy taki nagłówek na Kurierze Suwalskim. Budowa spalarni odpadów droższa o ponad siedemdziesiąt milionów złotych niż zakładano. No to kto to przewiduje, te ceny? I teraz pytanie, czy, czy to powstanie znowu, no nie? Skoro jest droższe o tyle, o taką wielką kwotę.
Weźcie się wreszcie do roboty, psia krew!
Blisko dwieście trzydzieści milionów złotych padła oferta, czyli właśnie te siedemdziesiąt dwa miliony więcej niż zakładano.
Mhm.
Na ten cel zostało przeznaczone sto pięćdziesiąt osiem milionów. Natomiast właśnie połowa tej kwoty to dotacja, a druga połowa z tych stu dwudziestu ośmiu milionów to preferowana pożyczka.
Pożyczka.
To nie są tanie rzeczy. U mnie na bazarze to, to, to idzie po dwadzieścia pięć.
To jest kolejna pożyczka, którą suwalski samorząd chce zaciągnąć. Tych pożyczek mamy milion i nawet nie wiem, czy Państwo wiedzą, ale w tym momencie bierzemy pożyczkę po to, żeby spłacać zobowiązania poprzedniej pożyczki. To jest hit i to pokazuje, w jaki sposób wygląda zarządzanie naszym miastem.
Hit.
Mamy takie plany, takie zamierzenia i spełniamy marzenia.
Oczywiście przeciwna strona powie, że no jak nie będziemy brać pożyczek, to nie będziemy realizować projektów.
Ale oni biorą pożyczki i tych projektów nie realizują, więc tutaj coś się nie spina, no nie?
No dokładnie, ale w każdym razie, bo nasze suwalskie śmieci jeżdżą teraz y, często też do Białegostoku, do spalarni, chociaż tam była też afera, więc ciekawe jak to się dzieje.
Tak, na wycieczki do Białegostoku. Właśnie. A zaznaczmy, że realizacja takiej spalarni to byłoby o, niższy, o wiele niższy koszt też yy, za opłaty za odpady i tak dalej, no nie?
Wywóz, tak, no.
Więc im szybciej to powstanie, tym będzie lepiej dla mieszkańców, ale nie zapowiada się na razie.
No pytanie, czy powstanie. Niczym atom w Polsce, to tak spalarnia śmieci w Suwałkach.
Tak, tak właśnie. No to teraz kolejny projekt wielki. Tutaj ostatnio pan Czesław Renkiewicz ze swoimi tutaj kandydatami na radnych zapowiedział. Kojarzycie na pewno bardzo dobrze miejsce, jak się jedzie na Sobolewo, po chyba byłej już tam żwirowni. I tam jest zbiornik wodny, tam są wielkie te góry takich nasypów ze żwirowych, piaskowych. I oni tam stwierdzili, że zrobią tam wielkie miejsce dla rekreacji, dla Suwalczan. Powstanie nawet tam amfiteatr chyba chcą zbudować jakiś.
Tu na razie jest ściernisko, ale będzie. Beatko, jak myślisz, co tu będzie? Masz wizję na zagospodarowanie tego terenu?
Piękna plaża mi się marzy. A czy się zdarzy? Zapytajmy obecnych włodarzy.
Panie włodarzu, ja w pańskim imieniu, my jesteśmy przygotowani już do zagospodarowania tego terenu i w następnej kadencji planujemy zrobić tutaj cały piękny ośrodek z miejscem do sportów, z miejscem do grillowania, z placem zabaw do dzieci, a może i z małym amfiteatrem tutaj na tej plaży.
Dodatkowo w sensie jest problem, żeby obsadzić ratownikami y, Suwalski Zalew, y, no bo jest problem co roku, bo miasto daje za małe pieniądze, nikt się tam za bardzo za to nie zgłasza, dużo odpowiedzialność, dużo ludzi, mało ratowników, dużo pracy, tak?
No tak.
A chcą kolejne miejsce robić. No, no oczywiście.
Jest to po prostu pod publiczkę, projekt pod, pod publiczkę, który nie zostanie zrealizowany, no się nie oszukujmy. No,
A poza tym tam jest obok wielka hałda śmieci, tam było wysypisko śmieci, to jest oczywiście wszystko teraz zielone i mało chyba kto pamięta, że tam było wysypisko, ale jak spojrzymy, to tak, ten zalew jest bardzo nisko, a ta hałda jest tak tutaj wysoko.
no właśnie. Tak. Wysoko.
I zastanawiam się, jak to jest, jak to ma na wody gruntowe wpływ.
To wszystko spływa do tego na sto procent, dlatego ta woda jest taka niekiedy zielona, niebieska, lazurowa, no bo to wiadomo, tam różne pewnie są, e, cała tablica Mendelejewa.
No jakaś taka...
E, Dobrze, to kolejny wielki projekt, autobusy elektryczne.
<laughs> Suwałki, Suwalski, biegun zimna.
Tak.
<laughs>
Jak tutaj mróz przyciśnie w zimę, to pozamarzają te baterie w tych autobusach i jak teraz nie jeżdżą te M P ki na czas, to w zimę w ogóle nie będą jeździły.
Uuu. Ale suwalski samorząd chyba nie ma takiej, ale to chyba do wszystkiego nie ma zdolności, no bo e, ostatnio kupili autobusy na gaz. <laughs> Okazało się, że ceny gazu poszły w górę.
No właśnie.
Narzekają, że się nie opłaca. Też jest tak podobno, że te autobusy gazowe to są wysyłane na linię jak muszą tak jakby zapełnić tabor i, i tak dalej. A tak to stoją, bo, bo są po prostu za drogie i nieopłacalne.
Tak.
No hit za hitem. Hit pogania.
dziesięć chyba tam, czy ileś tych autobusów ma być kupionych.
Nie wiem, wystarczy poczytać komentarze chyba suwalczan.
No, wyświetlimy wam niektóre, to, to, to sobie przeczytajcie je, bo zdanie chyba jest jasne. Także, drodzy, jeśli słyszycie jakieś obietnice, to zawsze z przymrużeniem oka i patrzcie, czy rzeczywiście jest to możliwe do zrealizowania. Nie, że to fajnie brzmi, więc zagłosuję na niego, tylko rzeczywiście, czy to jest realne i potrzebne.
Mamy takie plany, takie zamierzenia i spełniamy marzenia.
Tak, a z drugiej strony, jeśli ktoś będzie mówić, że mówiliśmy tylko o jednym komitecie wyborczym, to cieszcie się, reklamę wam robimy.
No właśnie.
Darmowa.
A mówimy o nich, bo rządzą teraz, więc jest z czego ich rozliczać.
Oczywiście. A kto rządzi, ten dzieli.
To rządzi, ten dzieli. To rządzi, ten dzieli. To rządzi, ten dzieli. Sorry, no. <laughs> Nie? Nie?
Tak jest. Kto rządzi, ten dzieli. A jeśli chodzi o dzielenie, no to sto budek lęgowych zostanie rozdane. Akurat teraz przed wyborami. Pan Czesław stwierdzi, że a, rozdam budki lęgowe dla ptaków.
I... A czemu nie? Ale uwaga, kto pierwszy, ten lepszy.
Mamy takie plany, takie zamierzenia i spełniamy marzenia.
Wiem, kto będzie rozdawał.
No kto?
Wy też wiecie? Napiszcie w komentarzu.
I nie pozabijajcie się jako tego karpia na święta w Lidlu i w Biedronce.
Właśnie. Ale drodzy, dla równowagi, żeby nie było, że jesteśmy tacy źli i tak jedziemy po tym Cześćku, no to specjalnie dla Was zrobimy specjalne studio wyborcze, w którym prześwietlimy każdy komitet i ich obietnice i też się pośmiejemy. Może, może nie.
O, te programy są ciekawe. Czasami e, objętościowo dużo, objętościowo małe. Niektórzy obiecują bardzo dużo, niektórzy trochę mniej.
Tak.
Przyjrzymy się, pośmiejemy się, a co?
No, warto też, żebyście wy wiedzieli, jak tutaj to wygląda. E, no właśnie, a jeśli chodzi o projekty, to w Suwałkach powstają kolejne parki, tym razem linearne.
Tak, ale
Wcześniej mówiliśmy o sensorycznych, teraz linearnych i przeszliśmy się do takiego parku.
zobaczcie sami.
Piotrku, w ostatnim programie mówiliśmy o parku sensorycznym. Dzisiaj siedzimy sobie na huśtawce i jesteśmy w...
E, parku linearnym.
Linę co? <laughs> Co to jest?
E, nie wiem, ale postanowiłem to sprawdzić i parki linearne mają za zadanie tworzyć zielone trakty łączące poszczególne części miasta lub dzielnic. Brzmi dobrze, prawda? Dzięki nim mieszkańcy mogą poruszać się bez towarzystwa spalin i hałasu. Tego typu projekty pozwalają poprawić lokalny mikroklimat, roztworzyć przyjazne warunki.
Aha, bez spalin i hałasu.
Tak.
Ile metrów od nas jest ulica Reja? Z dwadzieścia?
No, myślę, że piętnaście.
<laughs> piętnaście.
Sami zobaczcie.
Zapraszamy, ocencie. Są tu jakieś też domki dla jeży. Zaraz sprawdzimy, czy tam mieszka jakiś jeżyk. Jest tam jeżyk? Jest.
Nie wiem. Słoma w środku jest.
Słoma. Poszedł na spacer pewnie. Tu domki dla owadów.
Dokąd? Dokąd nocą tutaj jesz? Grzegorz, powoli zbliża się sezon komunijny. Już tak czuć w powietrzu.
Czuć, wisi to w powietrzu. Chociaż komunię miałem w dwa tysiące ósmym chyba.
No, małe komuniści, mali komuniści będą chodzić po ulicach.
Komuniści.
E, ale pewna suwalczanka chciała sprzedać Albę.
O kurczę.
Dobry czas na sprzedaż Alby.
No dobry. Na interes taki życia.
Dokładnie. No, tylko jest jeden problem. Straciła dziesięć tysięcy złotych.
Czyli ktoś pewnie oszukał.
Tak, to jest duży problem w Suwałkach, tak mi się wydaje.
No właśnie. A ja właśnie mam takie wrażenie, bo często widzę te nagłówki. Ktoś tam coś zrobił i stracił swoje oszczędności, ale to na suwalskich portalach, nie że ogólnopolsko.
Tak.
I mam wrażenie, że tego jest naprawdę bardzo dużo, dlatego nie wiem, nie klikajcie w podejrzane linki. Jak ktoś wam wysyła ofertę, że kupi to od was i chce jakoś w inny sposób poza portalem zapłacić, też się nie dawajcie na to. Po prostu uważajcie tak na dwieście procent, no nie? Bo łatwo jest stracić oszczędności.
Dokładnie. Trzeba być bardzo ostrożnym. Jeśli nie wiecie, to też zapytajcie swoich bliskich, popytajcie o pomoc. No po prostu nie bądźcie łatwowierni. Niestety niektórzy ludzie mogą spróbować to wykorzystać.
No właśnie.
Dobrze. Skoro mowa o pieniążkach, no to myślę, że tutaj czas na suwalski budżet obywatelski, ponieważ rusza.
Rusza zaraz. Rusza, można zgłaszać pomysły, szanowni państwo. Ale to
I tu już pomysły zgłaszamy takie realne do, y, że tak powiem, y, zrealizowania.
inicjatywa bardzo ciekawa, fajna, w wielu miastach realizowana, więc można,
czwartego kwietnia rusza nabór.
tak, rusza nabór, czyli od czwartego kwietnia można składać takie wnioski do Urzędu Miasta ze swoimi pomysłami.
Składać
Wszystko znajdziecie na stronie internetowej Urzędu Miasta,
do trzydziestego kwietnia można składać.
a do trzydziestego kwietnia właśnie te pomysły można składać.
I w tym roku kwota suwalskiego budżetu obywatelskiego to rekordowe trzy miliony złotych.
Ile?
Grzegorz, jak już jesteśmy przy suwalskim budżecie obywatelskim, ale też przy tych sprawach różnych inwestycji i tak dalej, to mnie nurtuje jeden, właśnie jedna rzecz. A, bo rozmawialiśmy też o właśnie tych kandydatach, o tych pomysłach i tak dalej.
Jaka?
I jest jeden kandydat, <laughs> który odmiennie mnie bardzo denerwuje z tymi sprawami.
Który?
<laughs> Zaraz powiem, bo to nie jest najistotniejsze. Ważny jest ten kretyński pomysł.
To jest istotne. Mów kto.
Nie, wa- <laughs> nie, ważny jest kretyński pomysł.
<laughs>
Słuchajcie, sami widzicie, że deweloperzy są czasami cwaniakami. No wiadomo, że chcą wybudować jak najtaniej, mają też koszty, wcale nie mają tak kolorowo, wiadomo jak to jest. Ale problem dotyczy tego, że ci deweloperzy, jak stawiają te wszystkie osiedla i tak dalej, nie dbają o co? O miejsca parkingowe.
I o zieleń też.
O zieleń, oczywiście. I jakbyś był radnym, to o czym byś najpierw pomyślał, że jak coś nie gra, widać, że jest jakiś problem właśnie na przykład z tymi miejscami parkingowymi, to czy byś dążył do tego, żeby na przykład zmienić jakieś zapisy yy, i tak dalej, tak?
No miejscowe prawo zmieniamy, żeby tam...
Załóżmy wymóc, że deweloperzy muszą na przykład budując osiedle, jednak budować więcej tych miejsc parkingowych niż, niż budują, niż mają teraz to możliwość realizowania, tak?
No, no tak.
To jest takie rozwiązanie, które uważamy za najlepsze.
To nie, nie, nie ma takiego pomysłu. Skądże? Dlaczego?
Jaki, jaki pomysł wpadł?
Jaki pomysł? Wykorzystajmy, mówię o olimpijskich ogrodach akurat, wykorzystajmy miejskie zasoby, czyli stadion lekkoatletyczny i na terenie tego stadionu lekkoatletycznego wybudujmy kilkadziesiąt miejsc parkingowych. Co prawda one będą eko, będą przyjazne, będą zielone, będą cudowne, ale zróbmy sobie tym kampanię na swoim osiedlu, że wybuduję wam parking, bo on zwróci się do prezydenta miasta Suwałk, zwróci się do swojej rodziny, po to, żeby pozwoliła mu wybudować tam parking.
Wodzu, prowadź.
Rozumiem, że jest problem i przy, przydałoby się go rozwiązać, ale z drugiej strony no to wspólnota powinna sobie, że tak powiem, sama trochę ogarniać tak jakby temat.
No właśnie.
Nie wykorzystywać miejskich zasobów, szczególnie przez w taki sposób, jak, jak to robi radny, radny Klimek.
Taki perfidny, kurde, no to jest
No,
klimat, tak?
tak.
No to mnie też wkurza. <laughs>
No, się zdenerwowałem, podniosło mi ciśnienie.
Trzeba tutaj zażyć trochę tych promieni słonecznych na uspokojenie. Ptaszki.
Pięknie śpiewają.
No to zajrzyjmy teraz na północ Suwałk, bo to jest południe, teraz przejdźmy na północ. Jest nowa inwestycja w Suwałkach, najprawdopodobniej. Pewnie kojarzysz te tereny Obi, tutaj, tam K F C teraz powstało, Multishop i tak dalej.
Tak, tak.
I tam teraz jest, są prowadzone prace ziemne, pracują koparki, ponieważ buduje się nowa Biedronka. <laughs> Nie no, żartuję.
A.
Biedronki nie będzie, tylko będzie tam chyba Decathlon, McDonald's i, i Agata Meble chyba. Więc kolejne sklepy powstaną na północy Suwałk.
Okej. A to niesamowite. Trzeci McDonald's w Suwałkach.
No.
Szaleństwo.
Chociaż widziałem na przykład takie spoty gdzieś w internecie też właśnie wyborcze, że tam kandydaci mówią, że sprowadzę dla was McDonalda, no nie?
A, do miasta, tak.
To
Nowe miejsca pracy, globalna marka, pomysł pojawiający się od lat. Wiecie, o czym mówię? Cheeseburger dla wszystkich mieszkańców. McDonald's w Gorlicach.
my też wam sprowadzimy <laughs> McDonalda.
Kolejnego, żeby, żeby było bliżej.
Na północy Suwałk. Czwarty i trzeci okręg.
<laughs>
Głosujcie. <laughs>
Czyli Grzegorz, patrz, jaki jesteś skuteczny, już został
I dodatkowo będzie też tam Decathlon.
Decathlon. Pytanie, czy potrzebujemy kolejnych, kurde, wielkopowierzchniowych sklepów w tych naszych Suwałkach? Pytanie, czy Litwini jak długo będą do nas przyjeżdżać, bo mi się wydaje, że jak już
Ja wiem, jak długo będą przyjeżdżać.
towarzysz Tusk wprowadzi euro, <laughs> to już nie będą przyjeżdżać.
Euro, właśnie.
Więc pytanie, czy warto, bo wydaje mi się, że jednak to euro jest bliżej niż nam się wydaje.
Oj tak, uważajcie.
Ja jestem zwolennikiem wejścia Polski do strefy euro z, jakby z definicji, niezależnie od sytuacji gospodarczej.
Ale euro, euro. Dostaliśmy się na euro przecież.
Pano właśnie, tak?
No właśnie, jedziemy do Niemiec.
Brawo.
Für Deutschland.
Jedziemy do Niemiec na euro.
No to pięknie, ale suwalscy e, siatkarze też e, e, porażka jak zwycięstwo po prostu.
No, bo tutaj była zacięta walka z Jastrzębskim Węglem. Węgiel. To nie jest eko jak nasze autobusy, które <laughs> będą jeździły.
Elektro...
I nieodłączny element naszego programu, czyli e, kalendarz świąt nietypowych. Jutrzejszy dzień, dwudziesty dziewiąty marzec.
Święto polskiej bielizny.
Nosicie polską bieliznę?
Sprawdźcie, bo może nie jest wcale Polska.
Właśnie. Ja nie znam polskich marek, w sensie na pewno są, podejrzewam, ale nie znam.
Ciekawe, czy te rzeczy też na jakichś bazarkach i bazarkach, to, czy to też polska bielizna.
No właśnie.
O, ale trzydziestego marca w sobotę, jeśli chodzi o te święta nietypowe, mamy Godzinę dla Ziemi. To jest taka akcja też bardzo popularna, która ma na celu zwrócenie uwagi na ten em, klimatyczne rzeczy i tak dalej.
Tak.
Na godzinę wyłącza się światła, w Suwałkach też się wyłącza światła.
Na noc.
A w trakcie godziny, a na noc to w nocy to my już szalejemy bardziej, bo to
No w Suwałkach przecież wy, wyłączają światła Często w Suwałkach.
W celach oszczędności oczywiście, ale te takie dłuższe wyłączanie światła może generują jakieś oszczędności, a podobno te godzinne to czasami generują jeszcze większe koszty, w sensie, że zużywają jeszcze więcej energii, bo czasami odpalenie niektórych rodzajów światła generuje jeszcze większą tak jakby energię.
No, trzydziesty pierwszy. No tak. Te żarówki muszą niekiedy się naświetlić na, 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 na ten nagrzeć.
Tak.
A trzydziestego pierwszego marca w niedzielę Światowy Dzień Budyniu. <laughs> No ciekawe, no.
To zamiast walk w Kiśle, w Kisielu będziemy mieli...
W Kiślu będziemy w budyniu.
Tak, Kiślu, Boże.
<laughs> Kisiel, był taki ten, w M jak miłość, Kisielowa i Kisiel.
Tak. A, był, był. No i pierwszego kwietnia, no to oczywiście mamy Prima Aprilis, ale też mamy Śmigus Dyngus.
I Śmigus Dyngus. W tym ro-, w tym roku jest to takie wyjątkowe, bo te dwa, powiedzmy, takie święta nietypowe się schodzą ze sobą.
Tak. Mamy też Międzynarodowy Dzień Klauna, ale też Międzynarodowy, Międzynarodowy Dzień Ptaków, które nam tutaj przy odcinku niektóre kraczą, niektóre ładnie śpiewają, ale to prawda.
O, proszę. Kraczą. Mhm. No dobrze, także to byłoby na tyle.
Żegnamy. Żegnamy się z Państwem. Stęskniliśmy się bardzo.
A jeszcze na koniec zrobimy wam taką przebitkę. Co my tu mamy, jaki piękny widok. Co na, co na nas patrzy.
Natura.
Pogodne Suwałki. A ty pewnie nie widzisz od siebie?
Co? A co jest?
Z misia zrobiłem.
A, Suwalski. Świeci mi te słońce.
O i słuchajcie.
Wyłącz te słońce.
Wyłącz słońce. Mamy problem,
Problem jaki?
bo zastanawiamy się, jakie sondy przeprowadzać w tych Suwałkach.
A, no właśnie.
Bo przydałoby się taką sondę zrobić. Jest ładna pogoda, więc jeśli macie pomysły, piszcie w komentarzu.
Tak. To dobry pomysł.
No.
Bo my mamy różne pomysły, ale każdy pomysł wydaje nam się wyborczy i nie chcemy go robić za bardzo, żeby, żeby tutaj nie wzbudzać złych emocji wśród Suwalczan i ich dodatkowo nie napastować tą polityką, więc gdybyście mieli pomysł właśnie na jakieś sondy, to dawajcie znać.
Ułatwcie nam to. Tak.